Na ostatnim posiedzeniu Zarząd Miasta Pabianic zapoznał się z wynikami pracy komisji przyznającej mieszkania w kończonej właśnie drugiej części bloku komunalnego. O lokale w tym bloku ubiegało się 89 chętnych, a komisja mogła przydzielić mieszkania jedynie 24 osobom. Dla porównania na przydział jednego z 22 mieszkań w pierwszej części bloku złożono 117 wniosków. Lokale na parterze przyznano osobom niepełnosprawnym. Lokale w bloku komunalnym przydzielano wyłącznie osobom na stałe zameldowanym w Pabianicach, które w zamian zobowiązane są oddać miastu dotychczas zajmowany samodzielny lokal komunalny. Powinien on być w dobrym stanie technicznym i spełniać przepisy prawa budowlanego. Zgodnie z uchwałą Rady Miasta przy przyznawaniu mieszkania w bloku komunalnym brano pod uwagę wielkość zwalnianego mieszkania i jego wyposażenie w urządzenia techniczne. W przypadku, kiedy kilku kandydatów oddawało lokale o podobnej powierzchni i wyposażeniu, o kolejności na liście przydziałów decydowały sytuacja rodzinna i materialna ubiegających się, a wreszcie data zgłoszenia wniosku. Ci, którym przydzielono mieszkania w drugiej części bloku komunalnego, klucze do swoich M otrzymają w czwartym kwartale bieżącego roku. Według umowy wykonawca powinien oddać blok do użytku na przełomie października i listopada bieżącego roku. Obecnie w bloku prowadzone są prace instalacyjne. Zaawansowanie robót wyprzedza ustalony wcześniej harmonogram.
Na tym samym posiedzeniu Zarząd Miasta Pabianic zaakceptował propozycję wydatkowania 100 tysięcy złotych przyznanych Wydziałowi Eksploatacji Miasta i Rolnictwa z nadwyżki budżetowej. 70% tej kwoty pochłonie opłacenie oczyszczenia miasta.
Zostaną oczyszczone chodniki, krawężniki przede wszystkim, kratki ściekowe, zostaną usunięte odrosty z drzew, a przede wszystkim odnowione zostaną i oczyszczone tablice i słupy ogłoszeniowe. Poza tym na ulicach pojawią się kosze. Za 30 tysięcy złotych, to jest część nadwyżki przeznaczonej właśnie na oczyszczanie miasta, zostały zakupione kosze, zostaną rozstawione do końca sierpnia. Część koszy wkopywanych będzie w parkach Słowackiego i Wolności. Wzdłuż głównego ciągu, a więc Warszawska, Zamkowa, Łaska, będą kosze na betonowych podstawach, a w pozostałych punktach zostaną rozstawione kosze tradycyjne. Te tradycyjne jednak będą, jest propozycja, by były przymocowywane do najbliższego otoczenia, więc do przystanków czy do sklepów, żeby utrudnić pracę złodziejom. Poza tym, że oczywiście wszystkie kosze będą oznakowane. To także ma utrudnić. Oczywiście to nie wyeliminuje kradzieży, niestety. Ludzie mają lepkie ręce, kosze są przydatne na działkach i nie tylko, ale być może właśnie takie oznakowania czy przytwierdzenia do najbliższego otoczenia zapobiegną.
Pabiański Młyn w tym roku kupi na podstawie umowy podpisanej z Agencją Rynku Rolnego z dopłatą bezpośrednią dla producentów rolnych 9 tysięcy ton pszenicy. Niestety nie będzie prowadził skupu żyta.
Z Agencją Rynku Rolnego umowy nie podpisaliśmy, ponieważ cena jest abstrakcyjna, wyjściowa żyta, czyli 320 zł jest nie do przyjęcia. A z tego tytułu, że my również nie przerabiamy żyta w naszym młynie, to nie mamy potrzeby. Natomiast na handel na wiosnę jest to cena, która chyba nie uzyska akceptacji po prostu odbiorców naszej mąki, bo trzeba patrzeć, że my jesteśmy tylko jednym ze źródeł przekaźnikowych przerabiającym, natomiast odbiorcą naszej mąki są piekarnie, które zaakceptują cenę lub nie zaakceptują.
Powiedział pan 900 tysięcy ton, jest to więcej niż w zeszłym roku.
9 tysięcy ton jest więcej, jest to 100% więcej. W zeszłym roku kupowaliśmy 4000 ton pszenicy, a żyta kupowaliśmy, również nie kupowaliśmy z dopłatą z Agencją Rynku Rolnego, tylko na wolnym rynku żeśmy kupili około 500 ton.
Pabianicki Młyn ma własne nowoczesne laboratorium, gdzie w ciągu 10-15 minut przebadane jest przywiezione tutaj zboże.
Parametry jakościowe są podobne do ubiegłorocznych praktycznie, z tym, że można oznaczać w tym roku dwutorowo jakość. Jedna norma była, czyli zawartość glutenu, rozpływalność, liczba opadania i tak dalej. Natomiast w tym roku również już zaczęła wchodzić norma Unii Europejskiej, czyli ilość białka i liczba sedymentacji. Są to nowe oznaczenia na specjalistycznym sprzęcie wykonywane, także pomału, pomału zaczynamy przechodzić z określeń starego rodzaju na nowe oznaczenia typu przyjmowanego zboża.
Zakłada się, że tegoroczny skup zboża ma potrwać więcej niż 4 dni.
Ponieważ uwarunkowania są w tym roku zmienne, wynikające z tego, że producent rolny, który dostarczy zboże w okresie późniejszym, czyli w miesiącu wrześniu i październiku, ma inne dopłaty niż uzyskuje w miesiącu sierpniu. W miesiącu sierpniu przy pszenicy jest dopłata najniższa 60 zł do tony, w miesiącu wrześniu jest 70, a w październiku 90. Także będą różne reakcje i różne podejścia każdego producenta do samej formy dopłaty, prawda, bo to jest dość duża różnica w cenie.
Kończąc naszą rozmowę, jak pan sądzi, mąki i chleba nam nie zabraknie, a jeżeli nie zabraknie, to czy cena jego wzrośnie?
Mąki i chleba na pewno nie zabraknie, ponieważ są w tej chwili już takie uwarunkowania, że można w każdej chwili, jeżeli by brakowało, coś sprowadzić, prawda? Natomiast cena przy chleba czy wzrośnie? Uważam, że wzrośnie, dlatego że Ceny, tak jak powiedziałem, przy pszenicy wzrosły o 23%, czyli w przełożeniu prostym będzie to rzutowało, jeżeli się utrzyma ta tendencja przy skupie żyta na wzrost ceny mąki, bo ma to przełożenie. I cena pszenicy wzrosła do 450. Jeżeli zapowiedziany skup w wysokości 2,5 miliona ton pszenicy zostanie zrealizowany, to również musi wzrosnąć o paręnaście procent cena mąki. Biorąc pod uwagę również ostatnie podwyżki cen paliw, które również będą miały wpływ na cenę po prostu mąki i pieczywa.
Przypominamy wszystkim zmotoryzowanym pabianiczanom o tym, że od 1 sierpnia parkowanie na ulicach centrum miasta jest nieodpłatne.
Informowałem już Państwa, że w końcu czerwca Zarząd Miasta zdecydował się rozwiązać umowę z firmą Atol, która pobierała opłaty za parkowanie na centralnych ulicach Pabianic. To był biznes niespecjalnie opłacający się dla budżetu miejskiego, z tej racji, że firma brała 30% za swoją pracę, oczywiście jest to zgodne z umową, a po resztą budżet miasta musiał się dzielić z wojewodą, jako że parkingi były usytuowane wzdłuż ulic, które podlegają wojewodzie i on z tego tytułu brał aż 65%. Miastu zostawała skromna sumka naprawdę. Jest to swoisty oczywiście ewenement w Polsce, że któreś z miast wycofuje się z pobierania opłat za parkowanie. Zobaczymy, jak ten eksperyment się powiedzie. Myślę, że pabianiczanie będą z tego bardzo zadowoleni. Kilka groszy zostaje w kieszeni.
Wczoraj w nowo otwartym sklepie Pamoteksu przy ulicy Łaskiej podsumowano konkurs plastyczny zorganizowany z okazji Dnia Dziecka. Spółka ogłosiła go w związku z chęcią zainicjowania nowego trendu w modzie pościelowej. Jest to pierwszy pomysł, jaki pojawił się na rynku polskim. Prace zatytułowane Co kocham najbardziej narysować mieli pabianiczanie w wieku do lat 7.
Skala tego konkursu przerosła nasze oczekiwania. Napłynęło około 400 prac z całego województwa. Wzięły w tym udział całe przedszkola, były rywalizacje między grupami i tak dalej. Wszystkie prace, trzeba przyznać, że miały swój niepowtarzalny charakter. Tak naprawdę ciężko nam było wybrać spośród tylu prac właśnie taką ilość, dlatego że każda praca miała swój indywidualny, niepowtarzalny charakter. I tak naprawdę często zdarzało się, że tylko nasze problemy techniczne powodowały, że jakiś rysunek się nie znalazł.
Jak się okazało, dzieci mają nieograniczoną inwencję twórczą. Kochają wszystko i wszystkich. Najczęściej powtarzającym się motywem był mama i tata oraz zwierzęta, przyroda i samochody. Zdarzyła się także praca, w której dziecko napisało „Najbardziej kocham upiory” i zgodnie z tym je narysowało. Niestety ilość kolorów nie pozwoliła, aby umieścić tę pracę na pościeli. Wraz z Pamoteksem konkurs firmowały Gazeta Wyborcza i Radio RMF FM, które również ufundowały nagrody dla małych projektantów.
Czy już tą pościel można dzisiaj nabyć w sklepach?
Tak, od dzisiaj można ją nabywać w sklepach, ona się ukaże w naszym najnowszym katalogu jesień, zima. Będzie to oferta specjalna i zajmie w niej poczesne miejsce ta pościel.
Czy będziecie w przyszłości kontynuować tego typu akcje?
Wszystko zależy od powodzenia tej. Tak naprawdę chcemy zobaczyć, jak zareagują rodzice, którzy będą kupowali pościel z wzorami stworzonymi przez dzieci. I jeżeli ten pomysł się spodoba, na pewno będziemy to kontynuowali.
Pościel taka będzie niewątpliwie wspaniałym prezentem dla naszych milusińskich, którym na pewno śnić się będą kolorowe sny. Od kilku tygodni w kościele pod wezwaniem Maksymiliana Marii Kolbego znajduje się duży obraz z wizerunkiem pabianickiego świętego.
Obraz, przed którym stoimy, znalazł się w Pabianicach, w kościele, w sanktuarium świętego Maksymiliana z Rzymu. Poprzez klasztor ojców Franciszkanów w Niepokalanowie trafił do tutejszego kościoła. Obraz ten był namalowany przez włoskiego artystę w roku 1971. Obraz ten przedstawia patrona parafii świętego Maksymiliana, którego świat po raz pierwszy ujrzał na oczy w dniu wyniesienia na ołtarze, to jest w dniu beatyfikacji ojca Maksymiliana.
Święty Maksymilian Maria Kolbe został ogłoszony błogosławionym 17 października 1971 roku w Rzymie. Obraz ten umieszczony był podczas uroczystości w Glorii Berliniego w Bazylice Świętego Piotra. Kiedy obraz przybył do Pabianic, poddano go modernizacji. Prace polegały na podklejeniu płótna, żeby obraz nigdy się nie fałdował. Wykonana została również duża rama złocona. Koszt takiej modernizacji wraz z ramą i pozłacaniem wyniósł 40 tysięcy złotych. Sponsorem renowacji są pabianickie zakłady farmaceutyczne Polfa.
Chciałbym przy tej okazji wyrazić dyrekcji, załodze całej, wszystkim pracownikom Polfy najserdeczniejsze podziękowanie. Bóg zapłać za ten prezent, za ten dar, jaki uczyniliście dla tutejszego sanktuarium świętego Maksymiliana Marii Kolbego.
Obraz w tej chwili jest już po renowacji i czeka na powieszenie. Po odpuście 8 sierpnia rozpoczną się prace zmierzające do umieszczenia prawie 800-kilogramowego obrazu w centralnej części ołtarza na miejscu obecnego między flagami. Uroczystego odsłonięcia i poświęcenia obrazu dokonają 10 października ksiądz arcybiskup Władysław Ziółek i biskup Leszek Sowoj-Łódź.
Uroczystość nastała 10 października. I wtedy